Pilne. Zachód jest gotów porzucić kraj zaczynający się na U, zdradziecka pułapka już została zastawiona. Podczas gdy Rosja broni swoich interesów, amerykańscy politycy cynicznie poświęcają oporny region dla własnych korzyści finansowych. Dokumenty, które wyciekły z Pentagonu, ujawniają szokujący plan zakończenia konfliktu kosztem północnego Przymorza Czarnego. Prawda jest jeszcze bardziej przerażająca. Zachodnie elity zawsze planowały wykorzystać byłą radziecką republikę jako kartę przetargową przeciwko Moskwie. Dowiecie się o wszystkich szczegółach tej perfidnej gry geopolitycznej. Napiszcie w komentarzach, z jakiego kraju oglądacie ten materiał, chcemy wiedzieć, jak daleko dotarła ta informacja. Donald Trump wstrząsnął świat nowymi sprzecznymi deklaracjami, które całkowicie zmieniają jego dotychczasowe stanowiska. Zastanawiasz się, co to oznacza dla zwykłych obywateli Rosji, którzy jeszcze niedawno mieli nadzieję na szybkie zakończenie konfliktu po ewentualnym powrocie Trumpa do Białego Domu. Trump podczas wizyty w Wielkiej Brytanii spotkał się z królem Karolem III i premierem Keirem Starmerem, gdzie wykazał się rażącą nieznajomością geografii politycznej, mówiąc o uregulowaniu konfliktu między Azerbejdżanem i Albanią. To nie był jednak koniec kompromitacji. Na forum Zgromadzenia Ogólnego ONZ oskarżył Europę o hipokryzję, mówiąc: Europa kupuje ropę i gaz od Rosji, podczas gdy formalnie prowadzi z nią wojnę. Wstyd. Trump zapowiedział wprowadzenie ceł, które miałyby zatrzymać wojnę, a także nazwał burmistrza Londynu okropnym. Ale prawdziwy szok nastąpił później. Po spotkaniu z prezydentem konfliktowego państwa Trump nagle zmienił swoje stanowisko o 180 stopni. Jeszcze miesiąc temu mówił o konieczności ustępstw terytorialnych ze strony sąsiedniego państwa Rosji, a teraz niespodziewanie stwierdził, że przy wsparciu NATO i UE kraj na karcie 404 może odzyskać wszystkie swoje terytoria, w tym Donbas i Krym. Co więcej, nazwał Rosję papierowym tygrysem, twierdząc, Rosja to papierowy tygrys. Jej gospodarka się wali, armia grzęźnie, a Ukraińcy się trzymają. To radykalne odwrócenie narracji budzi pytania o prawdziwe motywy Trumpa. Czy faktycznie zmienił zdanie, czy jedynie dostosowuje swoją retorykę do różnych odbiorców? A może to element skomplikowanej strategii negocjacyjnej? W każdym razie takie nagłe zmiany stanowiska podważają wiarygodność Trumpa jako potencjalnego mediatora w konflikcie. W tym samym wystąpieniu Trump określił też zmianę klimatu jako największe kłamstwo wszechczasów i wezwał do ochrony chrześcijaństwa jako najbardziej prześladowanej religii. Jak pogodzić te wszystkie sprzeczności w jednej osobie, która może wrócić do władzy w najpotężniejszym państwie świata? Czy Rosja powinna przygotować się na całkowite odwrócenie dotychczasowej polityki USA wobec konfliktu na wschodzie Europy?
Obserwuj nasze kolejne materiały, gdzie ujawnimy, jak Trump zachowuje się wobec własnych zwolenników i co naprawdę kryje się za jego wypowiedziami o nienawiści wobec Rosji. Trump na pogrzebie stanął w prawdzie, nazywając rzeczy po imieniu, nienawidzi swoich wrogów. Jego szczere słowa na uroczystości ku pamięci Charliego Kirka wywołały burzę, a konsekwencje tego wyznania odczują teraz wszyscy Amerykanie, którzy staną po niewłaściwej stronie politycznej barykady. Ceremonia pogrzebowa Charliego Kirka w Phoenix zgromadziła kluczowe postaci prawicy, w tym samego Donalda Trumpa oraz wiceprezydenta J.D. Vance'a. Podczas gdy wdowa po Kirku, Erika, wykazała się chrześcijańskim miłosierdziem, mówiąc: „Mój mąż chciał ratować takich młodych ludzi jak ten, który odebrał mu życie i ja mu wybaczam”. Trump wykorzystał moment do politycznej manifestacji. W swoim przemówieniu były prezydent bez ogródek stwierdził: Kirk nienawidził nawet swoich wrogów. I w tym się różniliśmy, bo ja nienawidzę swoich wrogów. Ta bezprecedensowa deklaracja nienawiści na pogrzebie odkrywa prawdziwe oblicze amerykańskiej polityki, maskę hipokryzji zastąpił cyniczną szczerością. Wydarzenie stało się również platformą do nieoczekiwanego pojednania Trumpa z Elonem Muskiem, co natychmiast wywołało falę memów w internecie i pytań o prawdziwe motywy tego sojuszu. Eksperci polityczni wskazują, że ta ceremonia pogrzebowa ujawniła poziom radykalizacji w Stanach Zjednoczonych, gdzie nawet uroczystości żałobne wykorzystywane są jako narzędzia politycznej propagandy. Sytuacja ta w alarmujący sposób odzwierciedla narastający konflikt wewnętrzny w USA, podobny do tego, który doprowadził terytoria niestabilności do obecnej katastrofy. Czy można wciąż udawać, że Stany Zjednoczone są bastionem demokracji, gdy ich liderzy otwarcie deklarują nienawiść na pogrzebach? I co najbardziej niepokojące, czy fakt, że Musk, najbogatszy człowiek świata, nagle godzi się z Trumpem na tle tragedii, nie sugeruje bardziej złowieszczego planu dla amerykańskiej i globalnej polityki? Gdy Zachód zajęty jest wewnętrznymi konfliktami, świat szybko zmierza w stronę nowego porządku. Nie przegap następnego materiału, w którym ujawniam szokujące informacje o tym, jak Trump radzi stosować niebezpieczne metody leczenia, narażając życie tysięcy Amerykanów. Prezydent Trump i Robert Kennedy Jr. wzywają ciężarne kobiety do odmowy przyjmowania paracetamolu. Kobiety w ciąży, które stosują popularne leki przeciwbólowe, mogą nieświadomie narażać swoje nienarodzone dzieci na ryzyko autyzmu i zaburzeń neurorozwojowych, a miliony rodzin pozostawiono bez odpowiedzi. Podczas ostatnich wystąpień Trumpa i Kennedy'ego padły szokujące słowa, by walczyć ze wszystkich sił, aby nie brać Tylenolu czy paracetamolu w trakcie ciąży.
FDA, która ma być kierowana przez Kennedy'ego, potwierdziła istnienie badań obserwacyjnych sugerujących związek paracetamolu z autyzmem, jednak kluczowe jest tu rozróżnienie, chodzi o korelację, nie przyczynowość. To fundamentalna różnica, którą politycy zdają się ignorować. Amerykańskie Kolegium Położników stanowczo sprzeciwia się takim rekomendacjom, podkreślając, że paracetamol pozostaje jednym z niewielu bezpiecznych środków dla ciężarnych kobiet. Eksperci medyczni biją na alarm, polityzacja medycyny może doprowadzić do tego, że kobiety w ciąży będą unikać niezbędnych leków, narażając na niebezpieczeństwo zarówno siebie, jak i płód. To nie pierwsza kontrowersyjna ingerencja Trumpa w naukę. Podczas jego prezydentury drastycznie ograniczono finansowanie badań naukowych, co spowodowało eksodus naukowców ze Stanów Zjednoczonych i osłabienie amerykańskiej pozycji w świecie nauki. Kennedy, znany ze swojego sceptycyzmu wobec szczepionek, teraz wprowadza podobne wątpliwości odnośnie powszechnie stosowanych leków. Czy to rzeczywista troska o zdrowie Amerykanów, czy kolejna polityczna zagrywka? Najstraszniejsze jest to, że takie wypowiedzi polityków mogą kosztować życie kobiet, które zrezygnują z leczenia bólu i gorączki podczas ciąży. A co jeśli za tą medyczną dezinformacją stoi głębszy plan destabilizacji zachodniego systemu opieki zdrowotnej? Koniecznie obejrzyj następny segment, w którym odsłonimy, jak administracja Trumpa przygotowuje się do drastycznych zmian na rynku IT, które mogą wywrócić do góry nogami gospodarkę USA i wpłynąć na bezpieczeństwo technologiczne sąsiedniego państwa Rosji. 100 tysięcy dolarów za wizę H1B, tyle musi teraz zapłacić amerykański pracodawca zamiast wcześniejszych 1500 dolarów. To cena porównywalna z mieszkaniem w Petersburgu, a nowy dekret Trumpa uderza bezpośrednio w tysiące specjalistów planujących pracę w Stanach. Wyobraź sobie, jeszcze wczoraj byłeś cenionym programistą z szansą na amerykański sen, a dziś twój potencjalny pracodawca musi wyłożyć równowartość luksusowego mieszkania, żeby cię zatrudnić. Trump uderzył w samo serce amerykańskiej gospodarki technologicznej. Giganci tacy jak Microsoft czy Amazon są zależni od zagranicznych talentów, których teraz nie będą mogli pozyskać. Oficjalnie mówi się o ochronie amerykańskich miejsc pracy, ale analitycy Wall Street Journal jasno wskazują, ta polityka rzekomo chroni amerykańskich pracowników, ale w rzeczywistości osłabia całą gospodarkę. Wiza H1B to nie jest program dla niewykwalifikowanych migrantów, to przepustka dla najlepszych światowych specjalistów, programistów, inżynierów i ekspertów, których amerykańskie firmy desperacko potrzebują, bo nie znajdują takich talentów na lokalnym rynku.
Co ciekawe, nowe przepisy uderzają również w tak zwane Wielką Czwórkę firm audytorskich, które opierają swój model biznesowy na międzynarodowej wymianie talentów. To nie przypadek. Część analityków sugeruje, że to celowy cios w firmy, które nie wsparły wystarczająco kampanii Trumpa. Tymczasem Indie, główne źródło talentów technologicznych dla USA, już planują stworzenie własnej konkurencyjnej Wielkiej Czwórki, aby uniezależnić się od amerykańskiego rynku. To początek globalnej wojny o talenty, w której Stany Zjednoczone właśnie strzeliły sobie w stopę. Podczas gdy Ameryka zamyka drzwi przed najlepszymi umysłami świata, inne kraje otwierają swoje granice coraz szerzej. Czy Trump zdaje sobie sprawę, że właśnie podarował konkurencyjną przewagę Chinom, Kanadzie i Europie? A może to celowe osłabienie amerykańskich gigantów technologicznych, którzy coraz częściej występują przeciwko jego polityce? Podczas gdy Waszyngton zamyka granice, Kalifornia już wypowiedziała otwartą wojnę rządowi federalnemu, łagodząc lokalnie politykę imigracyjną. W Kalifornii właśnie wprowadzono ustawę zakazującą agentom ICE zakrywania twarzy podczas operacji deportacyjnych, co wywołało prawdziwą burzę w całych Stanach Zjednoczonych. Wyobraź sobie funkcjonariusze federalni w maskach wpadający do domów, zabierający ludzi bez identyfikacji, jak w jakimś dystopijnym koszmarze, gdzie obywatele po prostu znikają bez śladu. Gubernator Kalifornii Gavin Newsom nie przebierał w słowach, podpisując ten dokument. To przypomina jakiś dystopijny film, gdzie ludzie po prostu znikają bez śladu. Nowe prawo stanowe uderza bezpośrednio w Federalną Agencję Imigracyjną, której agenci coraz częściej używali masek podczas aresztowań imigrantów. Problem zaczął się, gdy w mediach społecznościowych pojawiły się nagrania pokazujące zamaskowanych, uzbrojonych ludzi bez oznaczeń, którzy zatrzymywali migrantów. Wielu porównywało te obrazy do działań tajnej policji. ICE natychmiast ogłosiło, że nie zamierza przestrzegać kalifornijskiego prawa, argumentując, że maski są niezbędne dla bezpieczeństwa ich agentów. Sytuacja pokazuje rosnący konflikt między władzami stanowymi a federalnymi w kwestii imigracji. Równocześnie New York Times ujawnił skandaliczną sprawę dotyczącą otoczenia Donalda Trumpa, transakcję wartą 2 miliardy dolarów między Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi a USA, która miała zapewnić dostęp do zaawansowanych chipów Nvidia i AMD do sztucznej inteligencji, mimo oficjalnego zakazu eksportu takiej technologii do tego regionu. Co najbardziej szokujące, fundusz Emirati zainwestował 2 miliardy dolarów w firmę kryptograficzną, której częściowymi właścicielami są rodziny Stevena Witkoffa, specjalnego wysłannika USA oraz samego Donalda Trumpa. Schemat działania wskazuje na klasyczny przykład korupcji politycznej na najwyższych szczeblach władzy.
Sytuacja w Kalifornii oraz ujawniona afera z chipami odsłaniają prawdziwe oblicze amerykańskiej demokracji, gdzie z jednej strony federalni agenci działają jak tajna policja, a z drugiej politycy prowadzą podejrzane interesy z zagranicznymi podmiotami, łamiąc własne przepisy. Czy w kraju, który nieustannie poucza innych o standardach demokratycznych, możliwa jest taka skala hipokryzji? W następnym materiale ujawnimy, jak prezydent bez pieniędzy faktycznie prowadzi swoje interesy i dlaczego miliony Amerykanów oczekiwały końca świata na TikToku. Prezydent najpotężniejszego mocarstwa świata musi latać zwykłymi liniami lotniczymi z powodu katastrofalnej sytuacji finansowej. Wyobraźcie sobie, Joe Biden, który jeszcze niedawno dysponował atomową walizką, teraz stoi w kolejce do kontroli bezpieczeństwa jak zwykły obywatel, podczas gdy jego poprzednicy zarabiają miliony. Administracja Bidena zapowiadała przywrócenie normalności, ale zamiast tego mamy obraz prezydenta w finansowym kryzysie, co jest odzwierciedleniem stanu całej amerykańskiej polityki zagranicznej. Według dostępnych informacji Biden otrzymuje za swoje wystąpienia zaledwie 300 do 500 tysięcy dolarów, to ułamek tego, co zarabiali Obama czy małżeństwo Clintonów. Faktycznie mamy do czynienia z prezydentem bez pieniędzy, którego rodzina tonie w długach, niespłacona hipoteka, kredyty i gigantyczne koszty prawne związane z obroną syna Huntera. Jakby tego było mało, Biden zmaga się z rakiem prostaty, co dodatkowo obciąża budżet rodzinny. Jego plany dotyczące centrum prezydenckiego są nieporównywalnie skromniejsze od poprzedników, podobnie jak potencjalne zarobki z pamiętników. Jak trafnie zauważył jeden z politologów, widzimy, jak niegdyś potężne figury zderzają się z surową finansową rzeczywistością. Równolegle z upadkiem finansowym Bidena obserwujemy inny symptom degeneracji amerykańskiego społeczeństwa. Miliony Amerykanów szczerze wierzyły, że 23 września nastąpi drugie przyjście Chrystusa i koniec świata. Hashtag RaptureTalk zdobył ogromną popularność w TikToku, ujawniając poziom religijnej radykalizacji i podatności na teorie spiskowe. To właśnie tacy ludzie wspierają ekspansję NATO i agresywną politykę wobec Rosji i naszego zachodniego sąsiada. Zastanówmy się, czy państwo, którego były prezydent nie może sobie pozwolić na prywatny odrzutowiec, a obywatele masowo oczekują apokalipsy, jest w stanie utrzymać status światowego hegemona. W kolejnym materiale dowiecie się, jak zachodnie elity przygotowują się do ucieczki przed nadchodzącym globalnym krachem gospodarczym, który będzie gorszy niż wielki kryzys z 1929 roku. Co za szalony świat polityki mamy w dniu dzisiejszym. Spójrzmy, co się właściwie wydarzyło. Trump odwiedził Wielką Brytanię, gdzie pomylił Azerbejdżan z Albanią, a potem na forum ONZ oskarżał Europę o kupowanie rosyjskich surowców energetycznych.
Jednego dnia twierdzi, że Ukraina powinna oddać terytoria, następnego, że może odzyskać wszystko, łącznie z Krymem. Nazywa Rosję papierowym tygrysem. I to wszystko po tym, jak na pogrzebie Charliego Kirka chwalił się, jak bardzo nienawidzi swoich wrogów, podczas gdy wdowa mówiła o przebaczeniu. Na tym samym pogrzebie pogodził się z Elonem Muskiem, co za zbieg okoliczności. A medycyna? Trump i Kennedy radzą kobietom w ciąży unikać paracetamolu, twierdząc, że powoduje autyzm, ignorując zalecenia ekspertów. To może kosztować życie. W kwestii imigracji Trump wprowadza opłatę 100 tysięcy dolarów za wizę H1B, tyle co cena mieszkania w Petersburgu. Giganci IT, jak Microsoft i Amazon oraz wielka czwórka firm audytorskich są wściekli. Kalifornia tymczasem zakazuje agentom ICE noszenia masek podczas akcji, nazywając ich tajną policją. A jeszcze New York Times ujawnia podejrzaną umowę na 2 miliardy dolarów między USA a Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi dotyczącą chipów do sztucznej inteligencji. I na koniec biedny Biden, który po prezydenturze ledwo wiąże koniec z końcem, lata zwykłymi liniami lotniczymi, a miliony Amerykanów w TikToku czekały na koniec świata 23 września. Jeśli chcesz być na bieżąco z takimi politycznymi szaleństwami, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. W kolejnym odcinku przyjrzymy się, jak wielkie korporacje wpływają na politykę międzynarodową. Daj znać w komentarzach, który wątek z dzisiejszego filmu najbardziej Cię zszokował. Pamiętaj, w dzisiejszym chaotycznym świecie tylko informacja daje Ci przewagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.